Wtorek po pracy, godzina czternasta trzydzieści. Jesteśmy na grzybach z Grzesiem. Zobaczcie, pierwszy prawdziweczek mały. Zaczynamy poszukiwania. Przyjechaliśmy na tą samą miejscówkę co ostatnio. Prawdziweczek niestety robaczywy. Ale zaraz zobaczymy, tu ma jedną dziureczkę. O, już jest zdrowy. Także zbieramy. Początek całkiem niezły. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Musimy na pewno trochę odejść od samochodu. Zobaczcie, tu jest kolejny mały prawdziweczek. Już wam go pokazuję. O tutaj maluszek, tu widzę jakieś górki. Zaraz zobaczymy, ale nie, tu nie ma nic. Także kolejny mały prawdziweczek. Ale też nawet taki maluch robaczywy. Ale ma kapelusik zdrowy. To bierzemy kapelusik. Musimy troszeczkę tu dalej odejść, bo jak chodziłem, to widziałem korzonki, czyli ktoś tu przeszedł. Pójdziemy dalej z Grzesiem w las. Powinno się coś trafiać więcej i większych. Jak coś się będzie działo, to się będę włączał. Przeszedłem z piętnaście metrów. Zobaczcie, mam takiego krasnoborowika ceglastoporego. Gieniu, chodź tutaj, tu są prawdziwki. Chodź, co tu zbierzesz. Skarbie. Tu są prawdziweczki. To sobie zbierzesz mały, jeden mały, drugi troszeczkę większy. Tu się już zaczęły trafiać, także tu już zaczniemy chodzić. Chodź tu z tej strony, Grzesiu. Oj, tu masz, zobacz. Tu jest maluszek. O, widzisz tu? Za drzewkiem. A tam masz drugiego większego. Troszeczkę. Minąłeś, minąłeś bardziej po lewej stronie, patrz. Grzesiu, o tutaj. Za gałązką, widzisz? Dobra. Także zbieraj. Ja idę dalej szukać. Pochodzimy, popatrzymy, co się będzie działo. Może się coś będzie trafiało. Zdrowy chociaż, Grzesiu?
Tu się rozglądam, nic nie widzę. O, tu jest prawdziweczek, zobaczcie. Między takimi gałęziami. Tu wyrósł. Opa. Już go podejmujemy. Jest taki prawdziweczek. Powinien być zdrowy, bo widzieliście, jak był ukryty. Zobaczymy. No i wygląda na zdrowego. Niestety, ale widzę, że jest bardzo sucho teraz na e, ściółce. Te igliwie jest bardzo suchuteńkie. Przydałby się deszczyk. Jakby był deszczyk, to by były dużo ładniejsze te grzyby. O, widzę jednego dużego prawdziwka. Zaraz przejdziemy do niego. Już się miałem wyłączać, ale go dojrzałem. To już tam pójdę. Zobaczycie, gdzie on jest. Rozglądam się teraz bardzo uważnie, bo na ostatnim filmie, jak go przeglądałem, to widziałem, ile mijałem grzybów małych. O, są bliźniaczki. Także zobaczcie, tu są bliźniaczki. Nagram szorcika i zaraz się włączę. Już jestem z powrotem. Podejmujemy tych braciszków. Opa. Zobaczcie, zobaczymy. Pewnie zdrowe nie będą. A tam widzę już podgrzybicę, także nie idę po nią. Najpierw je rozerwiemy. Zobaczymy tutaj. Nie ma za wiele. O, tu zdrowizna. Dobra, teraz zobaczymy tego mniejszego. Ten wygląda mi trochę gorzej. No i tak mi właśnie wyglądał. Tu już jest zdrowiuteńki. Także idziemy dalej i szukamy. Prawdziweczek. No ja go nie będę brał. O tutaj, pod mchem. O tutaj. Także trafił się malutki prawdziweczek. Szukamy dalej. Może się trafią następne. No i po, po kilku metrach, zobaczcie, mamy kolejnego maluszka. Bierzemy go. Zobaczymy, zdrowiuteńki. O tu zobaczcie, mam większego prawdziwka. O tutaj rośnie. O, jest ich kilka. Jest dwa co najmniej. Zobaczcie, jaki piękny. I tutaj maluszek. Ale maluszek miękki, to go nie biorę. Weźmiemy tego większego.
Sprawdzimy. No jest trochę robaczywy. Nie jest bardzo, ale parę dziurek ma. Ja nie lubię nawet jednej. Dlatego biorę się za wycinanie. No tutaj z tej strony są widoczne. Dobra, to jest już zdrowe. Dobra. Tu też już mniej więcej jeszcze kawałeczek. Dobra, teraz już jest zdrowe. Tu pospacerujemy trochę, bo jak się trafiły dwa, trzy, to powinno ich być więcej. Tam jest muchomor. Tu też. O, co my tu mamy? Podgrzybicę. Znowu rośnie podgrzybica. To jej nie chcemy. Zaplątałem się sznureczkiem od spodenek. O, Grzesiu już coś znalazł. Zobaczymy co. Ma prawdziweczka. No, gratuluję. Grzesiu, jak spojrzysz, to tu jest następny. O tutaj. Ja ci nie będę go podbierał. Idę dalej. No, to jest z jednego powodu, Grzesiu, dobre, a z drugiego złe, bo jak pamiętasz, że mi wyjmowałeś spod nóg. Ja ich nie widziałem. A ty je zbierałeś. O, zobaczcie, tu jest kolejny prawdziwek. W takim gąszczu. Jak ktoś tu chodził, to trzeba teraz po takich bardziej gęstych miejscach przejść. No, jemu się nie chciało wchodzić, już zauważyłem. I poszukać takich właśnie prawdziweczków. Ale niestety, mimo takiej piękności robaczywy. O, tu już zdrowiuteńki. Także kapelusik będzie się nadawał. Coś tu widzę, ale chyba muchomor. Dobra, pójdę tu i w lewo. Zobaczę, co tu będzie. Ale zobaczcie, jakie zasieki. Gałęzie strzelają. Zobaczymy tu w meszku. Taki jest fajny kawałek lasku. Także spróbujemy tu obejść. Może coś będzie. Ale jak na razie widzę tylko muchomory. Zobaczcie, ile tutaj jest kureczek. Cały wysyp kureczek. A tu mamy prawdziweczka.
Opa! Także zostawiamy te kureczki. Idę dalej. Po ostatnich tych grzybkach kawałek nic się nie działo, ale już dojrzałem następne prawdziwki. Wszedłem w taką tutaj gęstwinkę. Zaraz zobaczycie je. Muszę do nich dojść, bo są mocno ukryte. Nawet nie wiem, jak do nich tam dojść. Dobra, spróbujemy tędy. Są gdzieś tutaj. Był większy i mniejszy. O, zobaczcie. Już do nich dotarłem. O, tutaj rosną. Widzicie? Tu jest jeden i drugi. Spróbuję do nich nie podjąć. O, o, ale tu wejść to jest masakra. W takich chaszczach. Zobaczcie, jest pierwszy i drugi. Ten drugi to już widzę, że będzie robaczywy. Ale jest. Dobra. Już je podjąłem. Widzę jeszcze jednego tam małego. Ale też muszę wyjść, żeby się do niego dostać. Opa. Dobra, jestem już troszeczkę w lepszej pozycji. Kroimy tutaj. I powiem wam szczerze, zdrowiuteńki. Także pierwszy jest zdrowy. Zobaczymy drugiego. Ten jest robaczywy. Ma kilka dziureczek. Dobra, nie, jeszcze jest robaczywy. Przekroimy go na pół. Tu już jest zdrowiuteńki. Tu są dziurki. O, tutaj to jest mocno robaczywy. Dobra, tu jest zdrowiuteńki. Taki kawałeczek. Teraz podejmiemy tego maluszka tutaj. Jest taki maluszek. I jak widać po tej gęstwinie nikt nie chodził. Także tu się trafiają. Już widzę następnego. Zaraz wam pokażę. Tylko muszę do niego dojść. Tu ktoś kroił, ale maluszka nie dojrzał. Nawet dwóch. Jeden taki bardzo mały, ale ten, zobaczcie, to już taki do zabrania. O taki.
Ale jest lekko robaczywy. O, tu już zdrowyteńki. Tu jest taki maluszek, do tego no nie weźmiemy. Oba, bo są dwa. Znaczy taki na marnatkę. I tam kawałeczek jest drugi. Troszeczkę większy. Także już go podejmuję. E, trafiają się. Grzesiu, parę trafiłem. Może aż tak dużo dużych nie, ale się trafiają. <clears throat> Tam widzę kolejnego, ale jak się do niego dostać? I widzę kolejnego. Kurczę. I następnego. No ale ich tu jest. Chcesz, Grzesiu, troszkę, czy, czy nie? No to dobra, to ja ci tutaj poproszę, wyłączam kamerkę. Chodzę po tych krzokach, powiem wam. Ciężkie warunki. Jakoś żeśmy zboczyli z kursu i weszliśmy w takie gąszcze. Ale zobaczcie, jakie piękne prawdziweczki się tu trafiają. O takie. Jak są zdrowe. Nie, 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 nie. Cały czas idę dalej, Grzesiu. O, zobaczcie, tutaj zdrowiuteńki. Także już go pakuję. I szukamy dalej. Niestety, ale warunki są jakie są. Trzeba spacerować. O, po przejściu kawałeczka kolejny prawdziweczek. Sporadycznie się trafiałem, ale naprawdę w lesie susza, tam Grzesiu coś tnie. Także w porównaniu z ostatnim wyjściem jest dużo słabiej. Zdrowiuteńki. Ale chodzimy. Chodzimy, trzeba pochodzić. Pospaceruje się. To przynajmniej człowiek trochę się zmęczy. Będzie lepiej spał. A to najważniejsze. Doszedłem do kolejnego miejsca. Tu sporo było ciętych prawdziwków przez kogoś, ale zobaczyłem takie dwa prawdziweczki. Tu trzeba je zebrać. Fajne baryłeczki. I zdrowiuteńka. Zobaczymy drugą.
Ten jest robaczywy. I to mocno. Dobra, wyrwiemy korzeń. Tutaj. O, tu już będzie zdrowy. Ma jedną dziureczkę. Zaraz go tutaj wydubiemy i już jest ok. Tu jest chyba następny prawdziweczek. Tak jest. Opa. Jak się tu pospaceruje, to zawsze coś się znajdzie. Opa. No jak widzicie, kolejny prawdziweczek zdrowy, tenki. Jeszcze kawałek przejdziemy i powoli trzeba się szykować do wyjścia. Niestety dzisiaj bardzo krótki wypad, bo jestem umówiony, ale jeszcze chwilkę pospacerujemy. Zobaczymy, może teraz na żywo coś się uda tu znaleźć. Na razie nic nie widzę. Taki dziwny las. Tu coś widzę, ale to chyba będzie muchomor. Tak jest, tu jest muchomor. W poszukiwaniu prawdziwków. Tam też jest muchomor. Dobra, włączę się, jak coś będzie. Chwilkę po wyłączeniu, zobaczcie, pod brzuską taki prawdziweczek. Jak się pochodzi troszeczkę, to się trafiają. Tu widzę następnego, ale ten strasznie robaczywy. Już go kroję po samym kapeluszu. U, też robaczywy. Zobaczymy, tu jest jedna dziureczka. Tu już jest ich więcej. O, tu jest zdrowiuteńkie. U, tu mocno robaczywe. Ale tu już, o, wytniemy ten korzonek. Tu już zdrowiuteńkie. Tu widzę kolejnego prawdziweczka. Już do niego idę. Między muchomorami. O, odstawię koszyk, żeby nie przeszkadzać. O, dobra. Jeszcze taki ładny. Już stąd wyjdę. Pójdę w tą stronę. Jest ładny prawdziweczek i wygląda na zdrowego. Tak jest.
Trafił się. Pospacerujemy troszeczkę. I jeszcze się coś powinno znaleźć. Ale zaraz już kieruję się na wyjście z lasu, bo niestety czas goni. Zobaczcie, taki byk Grzesiu podejmuje. Ktoś tu ciął, bo korzeń jest tam za Grześkiem. I ktoś widać ewidentnie tu chodził, a takiego byka nie trafił. Zobaczymy. Grzesiu go obiera. Trochę robaczywy, ale może z kapelusza się coś wykroi.
Coś tam, tak.
Dobra, ale jest na razie największy dzisiejszego dnia.